Dzień dobry, dzisiaj Alfa Romeo sto czterdzieści siedem. Pokażę, jak zmieniamy godzinę. Musimy włożyć kluczyk i zapalić zapłon. Po włączeniu zapłonu tutaj nam się pokazuje godzinę i ją chcemy przestawić. Żeby do tego się zabrać, używamy tutaj tych trzech guzików. Przyciskamy Mode, otwiera nam się menu i teraz tymi strzałkami poruszamy się dół i góra i jedziemy sobie na time. Mamy time i teraz klikamy znowu mode, potwierdzamy i tu sobie ustawiamy godzinkę na przykład trzynastą dwadzieścia pięć, trzynasta, przechodzimy do menu znowu mode, trzynasta dwadzieścia pięć i zatwierdzamy mode. I teraz wyłączamy stacyjkę i mamy trzynastą dwadzieścia pięć zapisaną. Mam nadzieję, że pomogłem. Pozdrawiam.